Witam wszystkich bardzo gorąco, Abi Lopez. Pamiętacie, kiedy mówiliśmy o tym, że 95% z tego, kim jesteśmy, pochodzi z zewnątrz, ze środowiska i wpływu na to, kim dzisiaj jesteśmy, co słyszeliśmy na temat samych siebie, świata, innych, w co i komu sami zdecydowaliśmy wierzyć, słuchać lub darzyć autorytetem, lub uczynić jako naszego idola, Boga, przykład, a kogo postanowiliśmy odłożyć na półkę, zignorować albo wrzucić do worka złych, niszczących nas rzeczy. I w procesie naszego dorastania, oprócz naszego systemu myślenia i wierzenia, już mamy ustalone pewne rutyny, schematy, sposób naszego zachowania, przekonania, bo już jesteśmy zaprogramowani jak program komputerowy. I tak naprawdę nie byłoby w tym nic złego, jeżeli byśmy od początku uczeni właściwych, bożych, biblijnych rzeczy, Bożego myślenia. Dlatego Bóg spędzał tak wiele czasu z Adamem na początku. Adam w Edenie był zapatrzony w Boga. Bóg był jego jedynym autorytetem i przykładem. I zanim upadł, on był doskonałym człowiekiem, który miał takie same myśli jak Bóg, albo przynajmniej podobne, przed grzechem, przed upadkiem. On był w stanie oglądać oblicze Boże, bezpośrednio słyszeć Jego głos. On znajdował się bezpośrednio pod wpływem Ducha Bożego. Czy to nam coś nie przypomina? Co zrobiła ofiara Jezusa Chrystusa na krzyżu? Co Jego życie, śmierć i zmartwychwstanie uczyniło dla nas? Dokładnie. Jezus przez swoją ofiarę przyprowadził nas z powrotem do tego samego miejsca, kiedy zanurzamy się w Nim, kiedy jesteśmy pod wpływem Ducha Świętego, kiedy umieramy, nasza cała stara natura, kiedy nie tylko się zmieniamy, ale powracamy do pierwowzoru tego, kim byliśmy w Adamie, zanim on zgrzeszył, zanim upadł. I kiedy rodzimy się nowo, czyli zmartwychwstajemy razem z Nim, Jezusem Chrystusem, wtedy z powrotem mamy bezpośredni udział i przystęp do Bożej obecności. Dlatego kiedy Go uwielbiamy, kiedy przychodzimy do Niego, często wyrażamy coś w typu: czuję Bożą obecność, ale przecież On jest cały czas z nami, On nie jest z nami więcej tylko kiedy podnosimy ręce albo Go wielbimy, ale to, co się wtedy wydarza, to my zaczynamy doświadczać Jego głębszej rzeczywistości, ponieważ obcujemy na płaszczyźnie duchowej, tej wewnętrznej. Nie w naszym umyśle i w intelekcie, ale w tym miejscu, które nazywa się naszym sercem. I o tym dziś z Tobą porozmawiam. Co jest naszym sercem, a co jest naszym umysłem, intelektem? Jaka jest różnica? Czemu nie jestem w stanie słyszeć Boga na poziomie moich emocji, moich myśli? Czyli dlaczego tak bardzo zmagamy się? Czemu tak wielu ludzi mówi, nie umiem słuchać Słowa Bożego? Dlaczego? Ponieważ słuchamy Go i szukamy w niewłaściwym miejscu, w naszym umyśle, zamiast w naszym sercu.
Gorąco zapraszamy Cię do naszej grupy na Facebook PRZEZNACZENI DO ZWYCIĘSTWA. Wierzymy, że będziesz nią bardzo ubłogosławiony. Możesz tam umieścić swoją prośbę o modlitwę, odnaleźć innych braci i sióstr, przyjaciół w Chrystusie albo kościół, społeczność, jeżeli szukasz w swojej okolicy. Często robimy transmisję na żywo, modlimy się o innych, dzielimy Słowem Bożym, wielbimy razem Boga, śmiejemy się razem, płaczemy razem i budując relacje staramy się odpowiedzieć na każde pytanie, więc czekamy na Ciebie. Bardzo Was proszę, abyście się skupili na każdej minucie, ponieważ jeżeli czegoś słuchasz tylko jeden raz, wtedy pamiętasz tylko 30%. Kiedy to zapisujesz podczas słuchania, wtedy zapamiętujesz 78% z tego, co słyszałeś. A jeżeli słuchasz czegoś 7 razy, wtedy zapamiętujesz to w 98%. A modlę się, aby to, o czym dzisiaj będziemy mówić, przyniosło niesamowity efekt do Twojego życia. Więc jedziemy. Największą, najpotężniejszą siłą, jaką człowiek może posiadać, jest Twoja moc wierzenia, Twoja wiara. Największą siłą, jaką człowiek, ty i ja możemy posiadać, to jest siła naszego, Twojego i mojego wierzenia. W wielu z Was w tej chwili zrodziło się pytanie, a co z mocą Bożą? O czym ty mówisz, Abi? W tym nie ma dwóch zdań. To jest oczywiste, Bóg ma moc najpotężniejszą, ale takie pytanie kwalifikuje się odnośnie mocy Bożej. Natomiast na pytanie, jakąś największą siłę posiada człowiek, to jego wierzenie, czyli jego wiara. Bo jest ona tak potężna, albo powiem inaczej, ma taki wpływ, że może powstrzymać działanie Bożej mocy w twoim życiu albo w życiu innych. Oczywiście jest to stwierdzenie dosłownie na krawędzi, tak? Ale przypomnę wam słowa samego Boga, które skierował do Izraela. Wy powstrzymaliście mnie przez swoją niewiarę, a Jezus tysiące lat później powiedział te same słowa, kiedy przyszedł do pewnego miasta, w którym chciał uczynić cud, bardzo wiele wspaniałych rzeczy. Co Biblia mówi? Nie mógł przez ich niewiarę, ich wierzenie. Dlatego twój system wierzenia, twoja wiara, to w co wierzysz, jest tak niezwykle istotne. To, w co wierzysz i to, w co nie wierzysz, ma niesłychany wpływ i siłę na twoje życie. Powtórzę to jeszcze w inny sposób. To, w co wierzysz i w to, w co nie wierzysz, ma taki sam potężny potencjał, aby wpłynąć na twoje życie. Albo możecie zbudować, albo zrujnować. Czyli widzimy tutaj zestawienie opozycyjnych sił. A czym jest wierzenie? Odpowiedzmy sobie na to pytanie. Wierzenie to nasze głębokie przekonanie. To nasza percepcja realności.
Bo twoje wierzenie jest czymś, co twoje serce szacuje i ocenia jako prawdę. Twoje wierzenie utrzymuje w tobie to, co myślisz, że jest prawdą. Więc twoje wierzenie opiera się na twoim przekonaniu, percepcji i tego, co określasz jako prawdę. Naszą wiarę nazywamy także nadzieją, zaufaniem albo sposobem myślenia. Jeżeli ktoś stwierdzi, że nie lubię sposobu, w jaki myślisz, to oznacza, że nie lubi sposobu, w jaki ty wierzysz w rzeczywistość, jak to postrzegasz. Wierzenie może także oznaczać przeświadczenie, perswazję, pewność albo mniemanie. Kiedy często ludzie określają, mam przekonanie względem tej sytuacji, albo czegoś, albo pieniędzy, albo małżeństwa, relacji, dzieci, kościoła, wychowywania dzieci. To wszystko ocenia i określa ich koncept wierzenia. Zadam wam pytanie. Jak myślicie, co jest największym, najcudowniejszym organem człowieka? To nie serce, które pompuje w nas krew, choć oczywiście bez niego nie możemy żyć. To nie płuco, które pompuje w nas powietrze, co jest także jednym z najbardziej podstawowych, niezbędnych funkcji naszego życia. Ale najcudowniejszym, najwspanialszym, najbardziej skomplikowanym organem jest mózg. Nasz mózg składa się z miliardów komórek. Nie jestem ekspertem w dziedzinie mózgu, choć ten temat mnie bardzo fascynuje. W jak cudowny sposób stworzył nas kochany Stwórca, nasz tato. Ale czy wiesz, że twój mózg jest skonstruowany przez naszego Ojca w taki sposób, że zachowuje w pamięci najmniejsze drobiazgi i wszystkie informacje, które wydarzyły się w twoim życiu, nawet kiedy byłeś małą dzidzią, kiedy jeszcze byłeś w kołysce u mamusi? I w wieku załóżmy 60 lat, nasz umysł wciąż jest w stanie odtworzyć sytuacje, które wydarzyły się w naszym dzieciństwie. Boże, jesteś niesamowity i dziękuję Tobie, w jak niesamowity sposób nas stworzyłeś, nasz mózg. Wbrew temu, co dzisiejsza technologia nam mówi, nasz mózg wciąż działa setki tysięcy razy szybciej niż jakikolwiek superkomputer największej nowoczesnej technologii. <laughs> Tylko że problem w tym, że nie wszyscy z nas, nie każdy z nas używa nasz umysł do tego stopnia. <laughs> Ale wciąż Bóg stworzył w nas coś wiele potężniejszego niż nasz mózg. Jest to nasz umysł. Spytasz mnie, a co to za różnica? Jak to jest?
Nasz umysł jest potężniejszy niż mózg, ponieważ jest on naszą zdolnością myślenia. Jest wydziałem, fakultetem twojej myśli i zdolności myślenia. Teraz nasz umysł posiada dwa wymiary. Czyli tak naprawdę posiadamy dwa umysły. Nie uciekaj mi, tym pierwszym wymiarem jest nasze serce, a tym drugim jest po prostu coś, co nazywamy potocznie nasz umysł. Jednak te obydwie sfery zamieszkują w naszej strefie myślenia, czyli nasze serce i nasz umysł. Nasz umysł jest naszym wydziałem świadomości, czyli tego, co robimy świadomie. To jest nasz umysł, to nie jest jeszcze serce. Czyli ta część myślenia naszego człowieka, która sprawia, że jesteśmy świadomi wszystkiego, co dzieje się wokół nas oraz wszystko, co powoduje nasz refleks. To jest twój i mój umysł. Nasz umysł jest odpowiedzialny za reakcję. Jest to mechanizm, który działa w naszej świadomości. Na przykład teraz. W większości mówię do waszego umysłu. To w naszym umyśle podejmujemy decyzje każdego dnia przez cały czas. Jak reagujemy, jak odpowiadamy na rzeczywistość i wszystkich przez cały czas. Na przykład kierowca, który być może w tej chwili zajechał tobie drogę, albo ktoś tobie nie ustąpił w tramwaju, a może właśnie zauważyłeś, że ktoś się do ciebie uśmiechnął spośród ponurego tłumu na przystanku. Twój umysł jest cały czas świadomy, czy jest zimno, czy jest gorąco, co się dzieje. Czyli jest to nasza świadomość w mechanizmie naszego mózgu, który nas powiadamia, co w danej chwili się dzieje wokół nas. Czyli nasz umysł działa tylko w teraźniejszości, tu i teraz. Ale powodem, czemu musimy oddzielić nasze serce od naszego umysłu, jest to, że nasz umysł jest zawsze aktywny i świadomy. Jednak nasze serce jest zupełnie inne, ponieważ nasze serce jest mieszkaniem, miejscem naszej części wewnętrznej, czyli tej podświadomej. Nasze serce jest wymiarem bardzo głębokich, często ukrytych myśli, które zachowują w sobie doświadczenie, nowe pomysły, idee, wizje, rezolucje. Czyli coś, o czym zdecydowałeś, kim byś chciał się stać. Serce jest także miejscem, w którym zachowujemy nasze przekonania. Czyli nasze przekonania nie zawierają się w naszym umyśle, ale w naszym sercu.
I nasze serce jest tym miejscem, w którym budujemy i zachowujemy nasze wierzenia. Serce jest także miejscem naszych ukrytych nadziei, tych, o których często nawet nie mówimy innym, ponieważ po prostu chcemy je zachować tylko dla siebie. Jednak serce jest także miejscem, w którym ukrywamy nasze bojaźnie, nasz lęk, nasz ból, strach przed próbą, bo co jeżeli mi się nie uda, strach przed spotkaniem kogoś albo poślubieniem, bo co jeżeli ktoś ze mną zerwie albo się w końcu rozwiedziemy, albo przez cokolwiek w tej chwili przechodzisz. Ten strach, ten ból zawiera się w twoim sercu i Bóg jest zainteresowany, ażeby uzdrowić właśnie tę twoją dziedzinę najbardziej intymną. To jest miejsce, w którym Bóg chce ciebie spotkać, w którym do ciebie mówi. Cały czas, przez cały czas, nawet może przeze mnie, a może kiedy to wyłączysz, On będzie do ciebie mówił. Bo takie myśli nosisz w sercu, wszystkie. W twoim sercu także ukrywasz najgłębsze pragnienia, tę największą tęsknotę, głód, pragnienie. Właśnie tam, w twoim sercu. Więc gdzie jest twoje serce? O jakim w ogóle sercu mówię? Czy o tym, które jest pompą, które pompuje twoją krew? Nie. Mówię o twoim prawdziwym sercu, które jest częścią twojej egzystencji, która jest częścią twojego ducha i duszy, czyli częścią twojego umysłu. Duch, dusza razem. Bo bardzo często w oryginalnym języku, kiedy Biblia mówi o sercu, określa je jako duchowy umysł. Czyli masz umysł, którego częścią jest umysł duchowy. Więc podczas gdy twój umysł ma refleks, jest odruchowy, wtedy twoje serce jest w opozycji, jest refleksyjne. Więc tu jest odpowiedź. Jaka jest różnica pomiędzy umysłem a sercem? Twój umysł jest reakcją, odruchem na coś z zewnątrz i to wydarza się szybko, tu i teraz, a twoje serce jest refleksyjne. To jest część ciebie, która rozmyśla, rozważa, kontempluje. Na przykład, kiedy twój umysł zdecyduje, aby dokonać czegoś, co jest niewłaściwe, wtedy właśnie w tym momencie część, która jest twoim sercem, alarmuje cię, to jest niewłaściwe. Oczywiście, jeżeli masz w nim takie przekonanie. I tu często dochodzimy do konfliktu z samymi sobą. Kiedy nasz umysł powie nam, zrób to, zrób to, a serce powie nie, porozmawiajmy, przemyślmy, czy to ma sens, czy to zgadza się z wolą Bożą. Dlatego twoje serce jest bardziej refleksyjne, czyli przemyśla sprawę, a twój umysł działa duchowo, emocjonalnie, natychmiastowo. To mi przyniesie przyjemność, chcę to zrobić tu i teraz. A twoje serce cały czas cię zatrzymuje, mówi poczekaj, połącz się z Bogiem. Więc w twoim sercu dokonują się prawdziwe decyzje, jednak twój umysł będzie bardziej działał na zasadzie instynktu. Chcę to tu i teraz. Czuję tak i chcę to mieć.
Więc to, co mieści się w naszym sercu, reguluje i wpływa na reakcję naszego umysłu. Powiedzmy to jeszcze raz. To, co mieści się w naszym sercu, reguluje i wpływa na reakcję naszego umysłu. Co oznacza, że cokolwiek, co wpływa do naszego umysłu, nie jest prawdziwymi nami, ponieważ jesteśmy tym, co jest w naszym sercu, bo ono decyduje o tym, co twój umysł ostatecznie uczyni. Twoje serce zaopatruje w fundamentalny system materiał, nad którym będzie musiał pracować twój umysł, w rezultacie czego twój umysł musi zareagować na reakcję twojego serca. Proszę, powtórzcie to nauczania, bo nie chodzi mi o to, żebyśmy tylko znali wersety w Biblii, ale żebyśmy wiedzieli, jak funkcjonujemy, jak Bóg nas stworzył i dlaczego podejmujemy takie, a nie inne decyzje. Bo często jest tak, że kiedy czytamy Biblię, to to osiada się tylko w naszym umyśle, przez co znając Słowo Boże wciąż często upadamy, odchodzimy, grzeszymy i tak dalej. Postępujemy jak w starej naturze, prawda? Bo kiedy otrzymujemy jedynie informacje, tak jak to nauczanie, albo kiedy czytamy Biblię, wtedy to umieszcza się tylko w naszym umyśle. Jednak to jeszcze nie zmienia ciebie albo mnie. Dlatego często pytamy: Boże, co do nas mówisz, bo nie jestem w stanie Ciebie usłyszeć. Moje życie jest dwulicowe albo mam bałagan, nie wiem, jaką mam podjąć decyzję, co mam myśleć na ten lub tamten temat. Dlatego istnieje bardzo znacząca różnica pomiędzy słuchaniem a rzeczywiście słyszeniem, usłyszeniem i zastosowaniem tego. Jezus często mówił: niechaj te słowa osiądą się głęboko w waszym sercu, w waszych uszach. Pamiętacie, kiedy Jezus powiedział: słuchają, a nie słyszą? Mają uszy, a nie słyszą? Dlatego zapamiętajmy pewną zasadę. Nasze słyszenie wydarza się w naszym umyśle, ale rzeczywiście Jego słuchanie, czyli Jego posłuszeństwo wydarza się w naszym sercu. Amen. Słuchamy, jesteśmy posłuszni. Słuchamy w umyśle, jesteśmy posłuszni w naszym sercu. <laughs> Ile razy mówimy dla naszych dzieci: synu, nie słuchasz mnie, albo do córki: córko, w ogóle mnie nie słuchasz. Innymi słowy, to, co im próbujemy przekazać, to przecież mówiliśmy do was przez jakiś czas i na pewno mnie słyszałeś, synu, synku albo córeczko, ale wciąż twoje zachowanie nie łączy się z tym, co słyszałeś, czyli na poziomie twojego serca, kiedy wprowadzasz to w czyn. Dlatego słuchasz, ale tego nie czynisz. Czyli słyszysz, a tego nie czynisz. Bo samo słuchanie nie wymaga żadnej energii od nas. Ale posłuszeństwo jest ciężką pracą, dlatego Bóg powiedział: posłuszeństwa chcę, a nie ofiary. <laughs> Dlatego tak wiele małżeństw żyje dziś w konfliktach, ponieważ małżonkowie słuchają się nawzajem, ale nie słyszą. Nie słyszą. O tym dużo jest mowa w nauczaniu Nie mów tak do mnie, Jimmy Evans. Bardzo polecam na moim kanale. Czy często przyłapujecie się na tym, że gdzieś coś słyszeliście, jakieś dzwony dzwoniły w jakimś kościele, ale nie wiesz gdzie? Słyszeliśmy, że ktoś coś powiedział, ale nie pamiętamy gdzie i kiedy. Więc nie możemy tego zastosować, mimo że mogło być to tak pomocne dla nas. Dzieje się tak, ponieważ usłyszeliśmy to w naszym umyśle, ale nie usłyszeliśmy sercem, nie posłuchaliśmy. Dlatego serce jest kluczem do naszego życia. Nie nasz umysł, nasze serce. I dopóki jakakolwiek informacja nie wdostanie się do naszego serca, wtedy jest tylko i wyłącznie tymczasową myślą, która umknie z naszego umysłu, zanim się spostrzeżemy. Muszę to powtórzyć. Dopóki jakakolwiek informacja nie wdostanie się do naszego serca, wtedy jest tylko i wyłącznie tymczasową myślą albo informacją, która wejdzie jednym uchem i wyleci drugim, zanim się spostrzeżesz. Bo nic nie wpłynie na nasze zachowanie, nic nas nie zmieni, dopóki dana informacja nie wdostanie się do naszego serca. Dlatego próbuję podkreślać, jak wielką różnicą jest słuchanie i słyszenie drugiej osoby, Boga, ciebie samego. A to przeprowadza mnie do kolejnego punktu. Nasze serce jest źródłem naszej zmiany. Powiedzmy to jeszcze raz. Nasze serce jest źródłem naszej zmiany. Czyli zmiana nie nastąpi, dopóki nie wstąpi coś do naszego serca. A ja o jakiej zmianie tutaj mówimy? Ile razy powtarzamy, Boże, chcę się zmienić, chcę się zmienić, chcę się zmienić, chcę się zmienić. Co tak naprawdę oznacza, że chcemy powrócić do oryginalnego prototypu człowieka, który chodził z Bogiem w raju, zanim upadł. Więc to, co tak naprawdę musimy zrobić, kiedy mówimy o zmianie, to powrócić do tego, kim kiedyś byliśmy. Tutaj Ciebie zapraszam do nauczania doktora Jim Richards na moim kanale pod tytułem Poznaj samego siebie. Czyli musisz zedrzeć z siebie coś, co nie jest prawdziwym tobą, czyli tym nowym, odrodzonym człowiekiem, nową naturą. Zedrzyj całe plugastwo z siebie i grzech, pod którego wpływ dawno temu się wdostałeś. Jednak pamiętaj, to nie jest częścią ciebie, to nie jest tym, bo jeżeli jesteś nowym stworzeniem w Chrystusie, jeżeli teraz już jesteś takim jak On, odbiciem Chrystusa, To nie należy do ciebie, więc nie zależy, jak wiele wiesz, ile pozjadałam rozumów, to nic nie spowoduje żadnej zmiany we mnie do odkrycia, kim jestem w Bogu, dopóki ta informacja nie znajdzie się w moim sercu. Bo centrum naszego zachowania i fundamentem całego naszego zachowania, czy to działania i kluczem mojego życia i twojego jest nasze serce. Dlatego serce jest najpotężniejszym elementem człowieczeństwa. Serce. Słowo Boże mówi, tak jak człowiek myśli, takim jest. Cokolwiek jest w twoim sercu, takim jesteś. Takim ja jestem. To, co mamy w sercu, tak będziemy się wypowiadać, tak będziemy działać, tak będziemy żyć. Więc nasze przekonania odzwierciedlają to, kim naprawdę jesteśmy. Ile razy dzielimy się z kimś o tym, o czym myślimy, ale to jeszcze nie oznacza, że to może iść po linii w harmonii z naszym wierzeniem. Jednak w to, w co wierzymy, zawsze pojawi się na naszych ustach, w naszych odzewkach, reakcjach, słowach. Nasze serce jest obnażone przez wszystko, co robimy w naszym życiu, w każdej dziedzinie. Całe nasze życie odzwierciedla nasze serce. Jezus powiedział w Mateusza 5, błogosławieni ci, którzy są, co? Czystego serca, ponieważ oni co? Boga oglądać będą. Czyli jeżeli nasze serce jest czyste, święte i nie ma w nim skorumpowania, zniszczenia, plugastwa, wtedy będziemy Boga widzieć we wszystkim, w każdej dziedzinie. Będziemy rozumieć Jego słowo we właściwy sposób, Jego naturę taką, jaka jest. Będziemy w stanie kochać wszystkich i przyjąć miłość od Boga, ponieważ nasze serce będzie przepełnione informacją Bożą i nie będziemy szukać żadnego innego zaspokojenia, tylko w Nim. Będziemy postrzegać nasze małżeństwa, nasze relacje w inny sposób. Czemu? Ponieważ Bóg powiedział, błogosławieni czystego serca. Nie będziemy oczerniać także i potępiać Boga za jakieś nieszczęście. Bo możesz być pewien, że kiedy wierzysz w Boga i że kiedy masz przekonanie i wiarę w twoim sercu, wtedy to odzwierciedli się na twoim życiu. Nie patrz na zniechęcenie i brudy i wszystko, co musisz naprawić. Po prostu przyjdź do Boga i powiedz: Boże, od teraz, właśnie w tej chwili chcę się zmienić. Oczyść moje serce, bo chcę być błogosławionym. Chcę być tym, którego określasz czystego serca, ponieważ oni będą Boga oglądać w każdej mojej dziedzinie już tu na ziemi, we wszystkich pytaniach, w moich modlitwach, błaganiach, zmaganiach się. Panie, chcę Ciebie oglądać, ponieważ wiem, że wszystko będzie wyglądać lepiej, prościej i wtedy będę w stanie usłyszeć głos Twojego Ducha Świętego, który zawsze da mi odpowiedź w mojej nawet najgorszej, najbardziej skomplikowanej sytuacji.
Pragnę także podkreślić pewną ważną rzecz na koniec. Istnieje pewien, nazwę to emocjonalny, duchowy, sercowy wirus, który nazywa się oszukaniem albo próbą oszukania samego siebie. Są to nasze pomieszane motywacje i intencje, czyli dobre ze złymi. Kiedy na przykład podejmujemy się czegoś, oszukując w tym swoje własne serce, że robimy coś z dobrych intencji, jednak wciąż ukrywając albo przed samymi sobą, albo przed innymi te złe motywacje, które prędzej czy później wyjdą w postaci nieudanych przedsięwzięć, decyzji, co potem w rezultacie końcowym nas zrujnuje albo spowoduje ból, burzę w życiu, chaos, nieudane małżeństwo, cokolwiek to jest, finanse, biznes, zbankrutujesz, co oczywiście nie jest zawsze stuprocentową przyczyną. Ale często jest tak, że wtedy, budując coś na negatywnych motywacjach, które zmieszamy z pozytywnymi, będziemy to budować i dążyć do tego, myśląc cały czas przez pryzmat tych dobrych. A no przecież to fajnie wygląda, wiesz, chcę pomóc innym, może to jest akcja charytatywna. Więc oszukujemy tym samych siebie, często dając na przykład pieniądze z niewłaściwych motywacji, tak naprawdę, aby być zauważonym. A potem, kiedy coś nam się nie ułoży, kiedy tragedia zapuka do naszych drzwi, mówimy: Boże, czemu to na mnie wrzuciłeś? Jaką miałeś dla mnie w tym lekcję? Co chcesz, żebym się przez to nauczył? Jednak nie zauważamy, że wszystko zaczyna się od korzeni naszych nierozpoznanych albo zamieszanych, złych i dobrych intencji, motywacji, co było pierwszym i jedynym powodem na samym początku, dlaczego żeśmy się władowali w to, w czym dzisiaj tkwimy. O czym Biblia mówi w tak wielu fragmentach, dosłownie co drugą stronę możesz zobaczyć: Boże, sprawdź moje serce, miej czyste serce, ucieknij się do Boga, rozmawiaj z Nim, zanurz się w Nim, opływaj w Jego Duchu Świętym. Biblia nas wyraźnie uczy, aby modlić się: Panie, sprawdź moje serce, czy kryje się w nim coś, co może ranić Twoje serce. Spójrz nawet na Psalm 139, 23-24. Sprawdź moje serce, Panie, i pokaż mi. Dlatego pamiętajmy Mateusza 5. Błogosławieni ci, którzy są czystego serca. Czyli ci, którzy kiedy podejmują się czegoś, nie mieszają w tym dobrych i złych motywacji. Nie próbują oszukać innych albo nawet samych siebie, żeby coś stworzyć, osiągnąć. Nawet jeżeli to się wydaje wspaniałą misją, wspaniałą wizją, albo nawet założeniem kościoła, cokolwiek to jest, akcja charytatywna. Sprawdź wpierw swoje motywacje. Sprawdź, dlaczego to robisz.
Zadaj sobie trudne pytania, na które nie chcesz odpowiadać, ale wiesz, że musisz. Na przykład, kiedy jesteś samotny, zdesperowany, kiedy tak bardzo chcesz mieć kobietę, modlisz się o żonę, sprawdź swoje motywacje. Czy przypadkiem nie wchodzisz w relacje tylko dlatego, że czujesz się samotni i chcesz zapełnić swoją pustkę, bo prawdziwą motywacją czystego serca, jeżeli chcesz założyć rodzinę czy pobrać się, powinno być służenie drugiej osobie i pragnienie zaspokojenia ich potrzeb, czyli tej drugiej osoby, nie twoich. Pomódl się ze mną. Ojcze, nie chcemy żyć w zakłamaniu ani podejmować decyzji na bazie naszego umysłu, naszych emocji, zaspokojenia naszych własnych potrzeb, naszego komfortu albo żądzy, ale chcemy czynić decyzje i rzeczy z czystych intencji, Ojcze, z czystych motywacji. Chcemy żyć i działać na podstawie słyszenia Twojego głosu i tego, co Ty mówisz do naszego serca, Panie. Nie na zasadzie naszych zmysłów, instynktów i emocji. Ojcze, pomóż nam być trzeźwymi na duchu, trzeźwymi na duszy, bo Ty powiedziałeś, każdy, który usłyszy moje słowa i zastosuje je, jest jak mędrzec, który zbudował swój dom na skale. Czyli, Panie, nie chcemy tylko słyszeć, ale chcemy to praktykować, zastosować w naszym życiu, wierzyć w to, żyć w tym przekonaniu, ponieważ chcemy być jak ten mędrzec, o którym mówisz, Panie, w swoim słowie, który zbudował dom na Tobie, bo Ty jesteś naszą skałą. Amen. Kochani, do dzieła, Ty i ja.